Ostatki dzikiej róży zbieramy, żeby sobie zrobić porządne napary na zimę. Jak jest taka pogoda, to trzeba zadbać o witaminki. I właśnie będziemy dbać teraz o to. Łapie mnie za rękawy, te kolce mi łapią, bo ta nie jest taka zmrożona jeszcze. Ależ elegancka. Lubię z gałęziami. Weź zobacz, zobacz. Patrz. Także zaczynamy kolejny już odcinek i on będzie o takim zwykłym życiu w taką pogodę, no bo w taką pogodę też trzeba coś robić. I pokażę wam, co ja robię w taką pogodę, na przykład z miską pełną dzikiej róży. To jest rewelacja, o tej porze roku jeszcze jest coś takiego. To już końcóweczka, ale tutaj na Warmii na długo to wystarczy. Pogoda jest do bani. Nawet psy to wiedzą, bo chcą iść do domu robić chleb. Bo będziemy... O, dzisiaj robimy chleb. No właśnie, dzisiaj, dzisiaj właśnie wam pokażę, jak ja robię chleb. Co ja jem w ogóle. Co ja w ogóle jem, wam pokażę. A jem zdrowo, bo jem tylko to, co znajdę na podwórku tak naprawdę. Z Lulusiem. Czasem coś znajdziemy takiego bardziej wykwintnego, a czasem nie, no. Teraz po prostu jest dobry czas na to, żeby... Tak? Aha, chlebek. Dobrze, do, tak. Chlebek idziemy upiec za chwilę. Luluś też bardzo lubi chleb. Bardzo lubi żytni. Tak, żytni, wiem. Ale dzisiaj będziemy robić zwykłego gluta pszennego. No niestety, no co ja ci poradzę. Dzisiaj zwykłego gluta pszennego zrobimy, a następnym razem zrobimy żytni chleb. No. I no jakoś to będzie. O, konie znowu idą. Wszędzie te konie. Kurka wodna. Człowiek jest otoczony w ogóle końmi. Tyle. Dobra, trochę jabłek jeszcze dla koni mamy. I im damy teraz trochę, żeby miały trochę witaminek. Ach, warmińskie jabłka najlepsze. Dzikie, dzikie, stare odmiany. Pruskie oczywiście. Jakie niemieckie? Pruskie. Nie było Niemców, tylko pruskie. Dobra, nakarmimy konie. Hej, konie! Już idą. Hej, konie! Hola, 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 hola. Hola, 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 hola.
Mata, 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 mata. Aha, chodź. Tam zaniosę sobie dwa. Dum, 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 dum. Dum, dum. Bonjour. Mademoiselle, monsieur. Muszę się rozbroić z tego wszystkiego, bo będziemy chlebek dzisiaj robić. A to mi przeszkadza. Mordę mi się. Okej. A więc tak, zaczynamy. Ciach. Ziuta, spokojnie, Norma. Yy, teraz w takim razie tak. Mam tutaj coś dobrego. Ciasto na chlebuś. Jest niezły zaczyn. Niezły zaczyn tego, co powstanie niebawem w piecu za mną. Hej, da di da di da da di da di da di da. Tak to mieszam, że hej. Samego mieszania za dużo nie będziemy pokazywać, żeby nie namieszać. Mieszam, mieszam i dodam jeszcze do tego pół szklanki. A jak mi będzie za sucho, a może być za sucho, to dodam specjalnej wody, takiej jak w king size z pracowni zardzewiałej. Cio. Git malina. Muszę zanurzyć chęt w tym chlebie i wymieszać to ręką. Ciasto na chleb. Wow. I tak wszystko jest grubą nicią szyte. Nie wiem, jakiej konsystencji ma być ten gluten, ale mi się wydaje, że jeszcze troszkę wody muszę. Jest pełno mąki jeszcze na dole, taki nieruszony. Nawet musi być zglutenowane na maksa. Nie ma co. Konie będą jadły to razem ze mną i to... Teraz właśnie zrobię tak, że wyrzucę ten gluten na, na deskę, miseczkę do zmywarki i jedziemy z towarem. Ale ładny gluten mi wyszedł. Ja ci się kręcę. No. I, o. Wrzucimy do michy, żeby wyrastał sobie. O, mój glutenik, mój glutenik. O, mój glutenik.
Mój glutenik. Glutek. Glutek mój. Mały gluciu, taki okrągły zrobimy może z niego coś. No chociaż niekoniecznie. Trochę mąki posypiemy tutaj. Hops. I glucio sobie wyrasta. Dobra, teraz mamy liście tataraku. Ciach, ciach, ciach. Przyłożymy, położymy. Zaraz zapieczemy sytuację całą. To będzie chlebajashi. O kurka wodna. Najstarsi Japończycy będą nam zazdrościć takiego chleba. Na tartaraku. Kurde. Na tartaku. Zjemy go na tartaku. Dobra, starczy tych liści. Chleba trzeba zafilezować. I tyle. W następnej yy, odcinku to wystawię fiskars. Bo sobie kupiłem takiego fiskarsa szpanerskiego. Lecimy rozpalać. Koszyk jeszcze z gór, handmade. Z Beskidu Niskiego. Z Lipinek chyba. Z Lipinek był ten. Dobry towar. Kurde, najlepszy. Dobra, rozpalamy w mordę misia. Rozpalamy w piecuchu. Czekamy, aż się nagrzeje piecuch. Okej. W międzyczasie jak się nudzę, znaczy jak się nie nudzę oczywiście, to jeszcze okienka się robi po kawałeczku. Takie fikuśne, ze szprosikami. Jakby ktoś chciał. Takie cudeńka. Mogę zrobić zimową porą. Oczywiście. Dobra. Ziuta, nie szczekaj tam.
No myślę właśnie, jak to ugryźć wszystko, żeby wszyscy byli zadowoleni i Zielony Ład, żeby y, też się do mnie nie przyczepił. Robię tak, żeby było czyściutko, cieplutko, przede wszystkim ekologicznie. Deseczki, wełna drzewna na kartoniku. Kartonik, tekturka falowi, falista na podłogę albo na sufit od spodu. Później na to idą łaty dachowe jako legary. Między legary leci wełna drzewna, a na to leci deseczka. Elegancka, sucha, prosto z suszarni deseczka. I tak powstaje powolutku poddaszek, którego jest ho, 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 albo jeszcze więcej. I będzie ekologicznie, cichutko, zdrowo i cieplutko. O Jezus Maria, i Ziuta jest na dole. Ziuta! Ziuta! A ściany będą w glinie prawdopodobnie. No, to będzie też wszystko ocieplone jeszcze. I na to jakaś decha fajna. Komin jest w glinę, obłożony calusieńki, przez jasmin praktycznie, cały, aż do góry. No i tyle, i się będę z tym bujał i bujał w mordę misia. Kupa roboty, lecę dalej. A do tego wszystkiego takie cuda z własnego podwórka, malinki, z gałęzią oczywiście, jabłuszko, gruszeczka, troszkę dzikiej róży i głóg. I z tego niezły wywarek powstanie. Mm, to będzie coś fantastycznego. Ginger prosto z Bombaju. Klasyka. Kroimy i wrzucamy do garnka. Ziutu, ziutu. A, ginger, ginger. Ziutu, ziutu, ziutu. Czekajcie, pójdę, wypuszczę ziutę, żeby kota pogoniła. Dobra, ginger idzie do gara. Do tego siekam jabłuszko. Razem z ogryzkiem. A co? To jest ekologiczne. Full wersja warmińska. Pełna ekologia. Totalny odjazd. Jaki? Boże, jak to pachnie. Dobrze. Dobrze, ja już takich rzeczy w Biedronce nie kupuję. Od Biedronki. Gruszeczka jest prosto z podwóreczka. Jezus Maria. Muszę kawałek odpić.
Boże, to jest przepyszne. Damy z ogonkiem. <laughs> A co? <clears throat> Tak. Do tego trochę głogu.
Stój.
Różnie tam dozują. Ja dam tyle, ile uważam. Lubię z gałęzią. Mhm. Tyle. Troszkę róży. Podobno najlepsza witamina C na świecie. Na świecie, podkreślam. Jedną zjem sotę. No to za chwilę. No, do tego dam maliny z gałęzią. Ja z gałęzią lubię, nie wiem czy. Kilka, symbolicznie po prostu. Dla kurażu. I to zalewamy ekologiczną wodą prosto z kranu. No dobrze, to lecimy. Ciach babko ciach. piętnaście dwadzieścia minut i będzie git malina, coś pysznego. Rozkrajamy. Jeszcze ciepły, Jezus Maria. Glucio. Wywar nasz kochany gotowy. Już zaraz będziemy pić bombę witaminową. O Jezuniu. A posłodzimy to honey! Oh, honey! Oh, honey! Miodzikiem.
Mi nie. No za szkoda.
Okej. Mm. Lokalny miodzio. Perfekt. Ale dobry ten miód, ja ci kręcę.
Ależ to jest nieprawdopodobny smak. Ziuta też to wie. Damy ci trochę towaru. Uważaj, bo gorący. Mm. To jest to właśnie. Nieprawdopodobne. Własny chleb. Własny.